Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie z warsztatu, w którym dzisiaj poruszymy temat dość istotny dla nas przed naszym kolejnym dniem pracy. Mianowicie poruszymy temat odciągu wiórów od naszej pilarki formatowej. Nie będę tutaj za dużo mówił o tym, jaki to jest odciąg, jakie są jego parametry, bo mi to koło chuja lata, generalnie rzecz ujmując, ale chcę poruszyć temat tego, w jaki sposób wykonaliśmy tą instalację odciągową i dlaczego zrobiliśmy ją w taki sposób, a nie w inny, zalecany przez wszelkiego rodzaju wieszczy stolarstwa i przez tych wszystkich, którzy w tym temacie zjedli zęby. Mianowicie instalacja odciągowa, która znajduje się tam z boku, cały system odciągów, obojętnie jakiej firmy, dla mnie może być to Proma, koło dupy mi to lata, został wykonany w rurze plastikowej. I niestety, bo niestety wysyłaliśmy zapytanie, my oczywiście też troszkę to od dupy strony zrobiliśmy, bo trzeba było się tym tematem zainteresować nieco szybciej i zrobilibyśmy instalację w metalu. Ale uziemiamy plastik. Plastik idzie uziemiony do bednarki, którą mamy w środku warsztatu, do której jest ogólnie podpięte uziemienie całej naszej instalacji elektrycznej. Zrobimy to w sposób taki, że w środek rury będzie wpuszczony przewód, już po części można powiedzieć, że jest wpuszczony przewód miedziany, który będzie odpowiadał za uziemienie naszej instalacji odciągowej. A plastik tylko i wyłącznie dlatego, że w tym momencie nie było możliwości dostania od ręki metalowej rury Spiro, tej wentylacyjnej, z której wszyscy polecają robić instalacje odciągowe. Dzieje się tak tylko i wyłącznie dlatego, że zapytania wysyłaliśmy do kilku firm, zarówno z Polski, jak i tych, które się znajdują u mnie tutaj w okolicy. I firmy, które znajdują się w okolicy, powiedziały, że pierwszeństwo zakupu wszelkiego rodzaju materiałów wentylacyjnych mają firmy zajmujące się tym stricte. Czyli jakieś tam, kurwa, klimatyzacje, kanalizacje i Bóg wie, Bóg wie co jeszcze generalnie. Koszt przede wszystkim byłby bardzo podobny do tego, który jest na plastiku zrobiony. Z tego tytułu, że nie wiem, tam koszt całej naszej instalacji wyniósł obecnie w granicach, nie wiem, 500 zł, 800, nie wiem, kurwa.
Marek płacił za wszystko, więc nie pamiętam już teraz. Tak więc my <clears throat> wcześniej przyciągnęliśmy całą tą rurę, poznaczyliśmy sobie miejsca, podłączyliśmy już ją. Ja w dniu dzisiejszym mam za zadanie tylko już zrobić ostatni etap wyjścia naszej rury, która jest za wami. Ja wam zaraz wszystko pokażę. I wszystko już w ubiegłym tygodniu spięliśmy w naszej centrali, że tak to ujmę, odciągowej. To jest tyle. Jaka firma, jakie przekroje rur będziecie stosować, nie wiem, nie interesuje mnie to. My musieliśmy zredukować rurę 200 na naszym odciągu wiórów do średnicy 110, bo taką średnicę rury 110 zakładamy w całym warsztacie. Powtórzę po raz kolejny. Nie będzie żadnego bum bum, bo rura jest uziemiona i wszelkiego rodzaju normy bezpieczeństwa też chcemy spełnić. Przede wszystkim dla ochrony własnej dupy i sprzętu. To jest tyle. Obrócimy teraz kamerę. Pokażę Wam, co jest jeszcze, co zostało tak naprawdę jeszcze do wykonania i w jaki sposób to jest zrobione, jak to wszystko wygląda. Może kogoś zainspiruje. Aha, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dać lajka pod filmem, jeżeli Wam się spodoba. Nie jest to nachalna reklama plastikowych rur z Benmaru. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Nie jest to też reklama odciągu, bo o tym, jeżeli zaistnieje taka konieczność, to po prostu nagram osobny film. Na chwilę obecną nie będę poruszał w ogóle tematu żadnej jakiejkolwiek maszyny, która do nas zjechała. Tyle. Akcja. Tak wygląda rozłożona cała instalacja do pilarki. Idzie tam, do tamtego pomieszczenia, w tamtym miejscu, tam gdzie są tamte drzwi i stoi drabina, bo tam jest tu umiejscowiony odciąg. Będą drzwi, żeby maksymalnie wygłuszyć całość, spocznie tam jeszcze kompresor. Rura 110, sztangi 3-metrowe, żeby było jak najmniej w sumie łączeń tych rur. Uziemienie będzie tam jak najbliżej kompresora, żeby nie było bum bum w worku. I drugie uziemienie jeszcze na sam koniec zrobimy tu w tym miejscu, gdzie jest ta rura. O tu o. I teraz tak. Zadanie dość istotne. Musimy teraz tą rurę, kurwa tą, podczepić sobie, o to o tutaj podczepić do jednego z tych dźwigarów, które są, nie wiem jak to się kurwa nazywa, łączników dachu, które są tam na górze. Za pomocą linki, opasek, zacisków, szekli i tym podobnych rzeczy. I teraz tak, stąd będzie schodziło, wszystkie kolana są kolanami 45 stopni, tak więc tutaj będzie już schodziło również kolano 45 i to jest chyba kolano 15 stopni. Tylko tutaj już odwrotnie, po to, żeby założyć na samą końcówkę tej rury spiro i zacisnąć opaskę, nie? Rozumiecie chyba, czaicie, o co mi chodzi. I to tak naprawdę jest tyle. Ale tam został również założony trójnik. A trójnik nie został założony po to, żeby podłączać, nie wiem, Górny odciąg z piły, nie? Bo górny odciąg z piły będzie się spinał na dole, ale jest to dodatkowe nasze wyjście do rury po to, abyśmy mogli sobie zrobić, kurwa, dodatkową końcówkę do sprzątania, dzięki której nie będę musiał odpinać odciągu tak jakby z dołu piły, tylko będę sobie czyścił rurą zwisającą sobie tutaj, taka jak w odkurzaczach centralnych szczotka. Tyle. Drugi odciąg, który będzie szedł, druga nitka odciągu, tutaj się zastanawiamy, bo mamy jeszcze nieco czasu, będzie może zrobiony właśnie w metalu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Hurtownia, jedna z hurtowni ma nam dać znać. I druga nitka będzie biegła pod spodem, pod tą rurą, bo okleiniarka stanie w miejscu, w którym teraz tam stoją kosze. Nieco się pozmieniała, ale to jest sielana. Tak więc teraz musimy podwiesić sobie rurę. Rurę podwieszamy na lince stalowej, takiej. Kurwa, mam nadzieję, że jej wystarczy. Wystarczy. Do tego są specjalne szekle. Ta linka jest w oplocie gumowym, żeby tam, kurwa, nie wiem, nie elektryzowało czy coś. I to jest tyle tak naprawdę. W warsztacie panuje straszny burdel, muszę wam powiedzieć. Bo mamy bardzo... Kurwa, czy ten głośnik zbiera, zbiera. Bo mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo roboty. No i zobaczymy, no. Chcemy dokończyć to, ponieważ jutro jest już uruchomienie pilarki i zobaczymy, jak to ten, i zobaczymy, jak to się wszystko uda spiąć w całość. Generalnie ja się zabieram za robotę. Końcówki rur, tamtą końcówkę rury mam już posmarowaną lubrykantem i to nie jest Durex, Sex Pioneers, tylko taki lubrykant do rur. Smaruję, przewiercam dziurę, muszę po prostu przymocować. Ta linka jest po to, żeby ta rura cała nam nie opadała do dołu, a chcemy, żeby ta spiroplastikowa, która będzie sobie tutaj swobodnie zwisała, żeby była zrobiona w taki sposób, żeby nie szła nam przy ścianie, żebyśmy mogli sobie spokojnie gdzieś tam z tyłu przejść, nie depcząc tejże rury. Chyba zrozumiałe. Zabieram się za wiercenie. Cięcie. Kutwa mać. No co takiego supła zapierdolim? Chyba będzie dobrze, co? Chuja, będzie dobrze.
Rura została założona, została podwieszona. Szmery, bajery, cuda na kiju. Sebuś przyłożył gniazdo. Rura idzie sobie tędy. Już pan Wojtek to luzuje. Cmyk. Robimy takie piękne przejście, żeby to ładnie wyglądało. Łup. No i co? I będziemy, kurde, majster, zmierzamy w tamte drzwi. Idziemy, zobaczycie, co się dzieje za tamtymi drzwiami. Kurwa, to się jakoś regulowało, teraz się już kurwa nie reguluje, to jakoś kurwa tęgo chodzi. Chuj, nie. Dobra, lecimy. Zejdziemy do naszej jamy zła. I tak jak mówiłem, nie sugerujcie się tym, że ja zrobiłem na plastiku i tak musi być. Nie, kurwa, nic z tych rzeczy. Ja po prostu zrobiłem na plastiku, bo mieliśmy go dostępnego od ręki. I to jest pierwsza, najważniejsza rzecz. Plastik został uziemiony, czy to uziemienie się sprawdzi, czy się nie sprawdzi, to się wszystko okaże w trakcie użytkowania. No, może w ten sposób bardziej. Tutaj na samym odciągu zrobiliśmy redukcję z rury 200 na 160 i później na tą 110. Ciąg jest naprawdę taki, jak w rumuńskim burdelu bym powiedział, więc naprawdę nie jest źle. No i tyle. Na razie przy tym urobku, który robiliśmy, dotykaliśmy tej rury, nie było tego jakoś tam mocno, mocno dużo, ale sprawdziliśmy, prądem nie jebie, więc źle nie jest. I teraz tak. Jak już widzicie, tam w tamtym miejscu, zbliżmy to, buch, jest już założona rura plastikowa, tam ten Spiro jakiś tam PCV. Idziemy tam i tam zakończymy całe nasze wywody. A, majster, kurde. Ale ty w ogóle pokaż, czy to coś kurwa działa, bo ty nie pokazałeś tego. I jeszcze raz, to nie jest żadna reklama. Nie sugerujcie się tym, że ten odciąg jest z Feldera. Działa, a ja nie chcę robić tu niepotrzebnego huku. Więc teraz tak, już przechodząc do takiego naprawdę, naprawdę podsumowania. Kurwa, ta rura jakoś krzywo wisi, majster. Co tu się odjebało? Kurwa, majster. Dobra, tam mniejsza o to. Może i wisi krzywo. <clears throat> Przyłącze w samej pilarce jest FI 120 i ta rura idealnie na niego nachodzi, idealnie pasuje. Tak jak powiedziałem wcześniej, tutaj tym trójnikiem wyszliśmy po to, żeby mieć dodatkowy wąż, przewód do tego, aby móc tutaj pierdolnik cały posprzątać, taka szczotka z centralnego odkurzacza. Tu na tą rurę 110 nałożyliśmy opaskę metalową, docisnęliśmy, to komar chuja nie wsadzi, więc też jest naprawdę spoko.
No i co wam mogę powiedzieć? Ten odciąg się sprawdza, działa. Jak ta instalacja będzie się sprawdzała w samym użytkowaniu, zobaczymy już w późniejszym okresie, bo jeżeli wszystko się uda, no to tą drugą instalację zrobimy metalową. No i wtedy będziemy mieli porównanie do tego, jak wygląda praca odciągu na metalowym, a jak wygląda praca na odciągu z rurą plastikową. Nie wiem. Nie mieliśmy czasu, żeby kupić te metalowe. Obudziliśmy się z ręką w nocniku, a że roboty jest bardzo, bardzo dużo, no to no niestety, no tak już wyszło. I tam w miejscu koszy spocznie drugie urządzenie, czyli oklejniarka. No i powiedzmy sobie, że do tego miejsca mniej więcej będziemy musieli dociągnąć drugą nitkę samego odciągu, no bo jeżeli tutaj gdzieś będzie stała nasza oklejniarka, no to po prostu cały system odciągowy pójdzie w tamtą stronę i to jest tyle i on będzie zrobiony na metalowym tym. Czy to jest dobrze zrobione? Nie wiem, to się okaże, naprawdę. Nie wiem, nie wiem. Ale słuchajcie, żeby nie bić zbytnio piany i żeby wam, kurwa, nie pokazywać tego całego foldera i tego wszystkiego, żeby nie było, że to jest jakaś reklama, to pamiętajcie, ja was bardzo serdecznie proszę o zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, wciśnięcie łapki w górę, pozostawienie po sobie śladu w postaci chociażby komentarzy dla samego zasięgu, niech to idzie gdzieś dalej w świat i niech ten kanał razem z tym warsztatem, niech to się wszystko, kurwa, po prostu rozwija jak papier toaletowy, który spadł ze stojaka. No i co? Jeżeli po pierwsze to dziękuję moim patronom, bo trochę ich ostatnio zaniedbałem też, zresztą wszystkich zaniedbałem, bo nie miałem czasu na dodawanie filmów. Ale niebawem się to zmieni, mówię, bo mamy Saigon i młyn. No tak już jest, no więc co ja wam poradzę. Ode mnie jest to tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego jakże krótkiego i nudnego odcinka. Film powstał przy udziale Marka, który to tak naprawdę rozpierdolił sam całą tą instalację, a ja mu tylko dziury wierciłem w obejmach do rury. Podawałem mu rurę, smarowałem tam wszystko lubrykantem, wiecie. I składaliśmy to razem. Sebuś nam tutaj rzeczy przynosił, ponosił, podawał. Tak więc wszystko mamy już w sumie zrobione, no to nie ma jakiejś tam wielkiej biedy. Jutro start maszyny, więc jak to wszystko wystartuje, to się okaże. Zobaczymy, czy umiemy na tym pracować, czy ja nie zapomniałem, jak się na takim sprzęcie pracuje, bo trochę na tym pracowałem przez kilka lat. No ale to tyle, no co wam mogę więcej powiedzieć. Ode mnie czołem, cześć jak czapka, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już w realizacjach takich stricte meblowych, w realizacjach, które miejmy nadzieję będą zaspokajały bardziej te osoby, które się wdrażają w temat całego tego meblarstwa i tego wszystkiego, bo po to ten kanał powstał, a nie tak naprawdę po to, żeby pierdolić wam o plastikowych rurach na ścianach, no ale Czy chcę, czy nie chcę, to takie filmy też będą musiały do Was docierać. Z tego tytułu, że jak już później wejdziemy w jakiś tryb składania szafek, to nie będzie czasu na to, żeby nagrać cokolwiek o odciągu. Tak więc salut ziomeczki i trzymajcie się ciepło. Piona.